Cześć wszystkim, z tej strony Wiktor. Zapraszam Was na kolejny odcinek COBI News, w którym przedstawię Wam skrót najważniejszych wiadomości oraz ciekawostek związanych z klockami konstrukcyjnymi COBI.
COBI. Buduj historię klocek po klocku.
Pamiętajcie, że daty wydania, ilość klocków oraz wygląd zestawów są orientacyjne i mogą ulec zmianie. Model Sikorsky UH-60 Black Hawk to powrót kultowego śmigłowca w nowej wersji do oferty COBI. Model w skali 1:48 składa się aż z 928 doskonale dopasowanych klocków. Model ma aż 54 cm długości. Śmigłowiec zawiera obrotowe śmigła, przesuwane drzwi, ruchome stateczniki oraz detale, które sprawiają, że każdy element doskonale odwzorowuje rzeczywisty sprzęt. W zestawie znajduje się figurka amerykańskiego pilota oraz dodatkowo separator klockowy, który znacznie ułatwia montaż. Kultowy Black Hawk jest już dostępny w sprzedaży. Niesamowita Pantera z Kłanina jest już dostępna. Zestaw został stworzony przy współpracy z Muzeum Pancernym w Kłaninie i przedstawia najważniejszy eksponat znajdujący się w tej placówce i zarazem jedyny egzemplarz Pantery w Polsce. Model w skali 1:28 składa się aż z 1152 elementów. Model czołgu posiada ruchome elementy, takie jak obracająca się wieża z ruchomą lufą, obracające się koła z działającą trakcją gąsienicową i zupełnie nowy wzór gąsienic, jeszcze lepiej naśladujący oryginalne elementy. Więcej na temat tego kultowego czołgu dowiecie się w nadchodzącej recenzji. Tak więc zapraszam do śledzenia naszych mediów społecznościowych. A teraz przejdźmy do następnej pozycji. Tankietka TK-3 była jednym z pierwszych polskich pojazdów pancernych i odegrała istotną rolę w kampanii wrześniowej 1939 roku. Model w skali 1:28 składa się z 323 elementów, zawierających trwałe nadruki. Czołg TK-3 posiada ruchomą trakcję gąsienicową. Zawiera również figurkę polskiego czołgisty oraz otwierane włazy, które umożliwiają umieszczenie go w pojeździe. Wypinane elementy oraz podwójne oznaczenia, polskie i niemieckie, umożliwiają odwzorowanie pojazdu w barwach wybranej nacji. Planowana data dostępności 20 marca. Sd.Kfz 222 to model niemieckiego lekkiego pojazdu rozpoznawczego z czasów II wojny światowej, który pozwala na zbudowanie klockowej wersji tej historycznej maszyny. Zestaw w skali 1:28 zawiera 502 elementy, które po złożeniu tworzą szczegółowy model. Pojazd wyposażony jest w ruchome koła z gumowymi oponami, obrotową wieżę, w której można umieścić dodaną do zestawu figurkę niemieckiego porucznika, co dodatkowo wzbogaca zabawę i daje możliwość tworzenia różnych scenariuszy. Planowana data dostępności 31 marca. Kolekcja Imperium Romanum od COBI wkrótce wzbogaci się o kolejne zestawy. Pretorianie. W tym zestawie znajdziesz trzy starannie wykonane figurki pretorianów w pełnym uzbrojeniu.
Wśród nich jest również prefekt, siedzący na koniu dowódca Gwardii Cesarskiej z małą oficerską tarczą. Dodatkowo w zestawie znajdują się sztandar Aquila, który symbolizuje potęgę Rzymu. Pozostali pretorianie uzbrojeni są na wzór legionistów w hełmy, tarcze zbroję segmentową i krótki miecz zwany gladius. Planowana data dostępności 12 marca. Model jednego z najsłynniejszych myśliwców II wojny światowej, Bf-109G. Opracowany w skali 1:48 składa się ze 125 precyzyjnie wykonanych klocków. Ruchome elementy, takie jak obracające się śmigło, ruchome lotki, nadają modelowi interaktywny charakter, a oryginalny kamuflaż dodaje realizmu. Planowana data dostępności 21 marca. To już wszystko na dziś. Dajcie znać o swoich wrażeniach w komentarzach pod tym filmem. Zapraszam też do śledzenia naszych mediów społecznościowych w serwisie Facebook, Instagram oraz TikTok, gdzie na bieżąco publikowane są nowości oraz inne ważne informacje. Czekam na Wasze opinie oraz komentarze, które są dla nas bardzo ważne. Do zobaczenia w następnym COBI News i pamiętaj, buduj historię, klocek po klocku.